Siemanko ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serii Let's Play Minecraft. E, tak więc nagrywajmy, znaczy już wracajmy do nagrywania i to tyle. I idziemy w tamtą stronę, bo tam miałem swoją jaskinię. Wy- Wypierdalaj mi z tym sadzonką saplinkami, bo mi one niepotrzebne. No, bo nie, nie pamiętam już nawet, gdzie ona była, wiem, że na pewno się zgubię, bo to tam nie sądzę, żebym znalazł jakąś drogę, nie sądzę, nie sądzę. No tutaj jest zejście, ale to nie jest ta. Nie pamiętam już nawet, kuźde. Dobrze. No to idziemy już tędy, tędy. Ten odcinek może być trochę nudniejszy, bo będę tylko spacerował na razie. Cięcia nie będę robił, bo tak jak mówiłem, Camtasia mi szwankuje, nie? No to przepraszam was, ale myślę, że w następnym odcinku już będzie git, good i będzie dobrze. No, tam jest coś, tam, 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 tam. To jest ta jaskinia? Nie, to nie jest ta jaskinia chyba. Ale zerknę i zobaczę. No więc muszę iść zerknąć, zobaczyć. To nie ta chyba. Nie, to nie ta. Chyba, że... Chociaż, czekajcie. Nie, to nie ta. To nie jest to. To nie jest to, co ma być. To nie jest to. Nie, to nie to. Kurwa. Ale węgla wezmę. No węgiel się, węgiel to se wezmę. Nie ma co. Też węgiel mi dali na pocieszenie, że wlazłem tutaj bez potrzeby. Dobra, wychodzimy. Dobra, idziemy dalej. Czy tutaj jest rzecz? Czy tutaj coś, co mi tutaj tak? Aha, to takie, a no tak. Kole-, wzdłuż kolejki ja będę szedł, tak. Zapomniałem o tym. Kurde. Tutaj też jest, to nie to chyba. To nie jest chyba to. Coś mi się tak zdaje, że to chyba nie jest to, ale też przeszukam, nie ma co. Nie będę wybrzydzał, myślę, no, da wiadomo. Oczywiście, że to nie to. Gdzie była ta kurwa jebana jaskinia, no? Kurwa jego mać. Uuu. Uuu. O, fajna góra stone'owa. Biom śniegowy, bi-, biom zwykły, biom śniegowy, no. Co kurwa? A no, no tak. No tak. What the fuck? Yy, dobra, ja idę tutaj na biom śnieżny, bo to chyba na biomie śnieżnym była ta jaskinia. Nie pamiętam. Ale tak mi się zdaje, że tak, że to było chyba na biomie, biomie śnieżnym, tak. Chleba mam? Kuźwa, żarła nie mam. Fuck it. No, no cóż, trzeba będzie jakoś przeżyć chyba, no.
Dobra, gravelu. O, jest, jest trochę żarła sobie nazbieram przy okazji. A, nie mogę trafić. No, te stałe dwadzieścia F P S ów, no nie? Ja. Kurde. No prosiaku, chodź, chodź tu, chodź tutaj, no. Dawaj mnie to. Dobra, dziewięć. No dobra. To jest tutaj? Czy... Nie, tutaj, tutaj nie wiem. Zejdę, na pewno zejdę. Nie, to nie tu chyba. Chociaż czekajcie. Skądś kojarzę tą jaskinię, ale to chyba nie jest ta. Jeszcze mam dwie ścieżki do zbadania, jedna w dół, druga góra. Spieprzaj, dziadu. No co, pająk? No co? Myślę, że ci nie usłyszę, co? Kurde, widzieliście jaki cwany? Myślę, że ja go nie usłyszę, no. Kurde. Bez jaj, no. Co za pająk? Co za pająk, no. To nie ta chyba jaskinia. Ale jeszcze nie skończyłem zwiedzać. To chyba... Chyba, że... Czekaj, nie, to nie to. Fuck. To nie jest ta jaskinia. Kurwa. Mać. I tak dalej. Uff, dobra, idę w dół. Trzeba iść, to idziemy, nie? Ja bym się śmiał, gdyby to była rzeczywiście ta jaskinia. I to jest chyba nie, to nie jest to. Czekajcie. Ścieżka w dół. To nie jest ta. Ja to wszystko widzę. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. To nie ta. Chyba, że? Bo tam widzę, jest jakiś otwór. Żelazo. Żelazo się przyda, nie powiem. No to widzę, będzie mała jaskinia, mało zwiedzania. Na następnym odcinku powinno już być dobrze. W następnym odcinku myślę, że też już będę miał intro, ale jeszcze nie wiem, dlatego że nie wiem, jak mi będzie Sony Vegas ciachał, nie, bo tam... Dobra, chuj z resztą węgla. Sorry. No ale nic. Dobra, idziemy. Biegniemy, biegniemy. O, żelazo. Wiedziałem, że tutaj będzie. Tak to było zamierzone, tak. Tak to było zamierzone. Mhm, oczywiście. Jak nie będzie głód ciachał, to chyba kurwa się zabije normalnie. Właśnie pół serduszka powinno mi zostać. Ale to tam mniejsza o, to jest spokojnie. Easy peasy, nie? Kurde, ostatnie żelazo. Dobra, wychodzę z tego nudnego czegoś.
Co? Nie mam craftinga, sorry. Nie mam craftinga, sorry. Nic na to nie poradzę. Nie mogę już sobie pieca zrobić. Dojdę do domu na pół serduszka, znając życie, dlatego że nie mam zbyt... Mam surowego schaba. Ale surowy schab mało leczy. Surowego schaba! Torch. No, bo gravel mi na ciul. Dobra, no to wychodzę już z tego czegoś. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy i idziemy do domu. Do doma idę. Idę, do, idę sen do doma. Czekaj, dobra, to jest tędy, tak, tędy, tędy, czekajcie. Kuźwa, bo zaraz mi będzie, zaraz będzie lipa już, no. Czekajcie, bo nie ogarniam, nie, nie ogarniam tego, no. Okej, tędy przechodziłem. No spoko. Wow. Co ja odwalam, kude. Uh-huh, uh-huh. No, to jest tędy do domu, droga. Vloga, mom. No i już, dobra. Zaraz będę się, zaraz będę zdychał, no zobaczycie. Bo sprintować nie mogę, dlatego że nie mam tyle żarła. Boże. Dobrze, mogę sprintować. Tak, tak. Talk you about. Talk you about. Talk, talk. Talking about. Oh yeah. Dobra, ciśniemy. No, tak myślę, że się wyrobię. Wow, moja szyja. Dzisiaj chcę przesłać takie z jeden, dwa odcinki. Mam, mam nadzieję, że mi się to uda. Mam taką nadzieję, ale czy to prawda, czy to się uda, nie wiem. Ja mam nadzieję, że to się uda. Dobrze, dobrze. Sprintuj. Kurczak. Okej. No dawaj mnie, no, no tak, dawaj tego swojego kurczaka. Ale mam wyjebistą górę. Ho! Wyjebista ta góra następny kurczak. Dobra, jesteśmy już prawie, prawie w domu, prawie, prawie. I jeszcze trochę. I już, już, pra, już prawie, już. Jeszcze minuta niecała i będziemy na chacie. Jesteśmy na chacie i dobrze jest. Wydobyłem bardzo dużo materiałów, jak widzicie. No to, do, no to, to pakuję tutaj oni. No, o, o. No kurde. Gdzie to? A. No. Dobra. Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. W następnym odcinku ten już pozmieniam to na wełnę jasno, niebie, jasno-zieloną. Tak więc cześć, na razie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Piona.